Jest taka dziecięca postawa, która mówi, że ja sam najlepiej wiem, co jest dla mnie dobre i nie zaakceptuję tego, że ktoś może to wiedzieć z zasady lepiej ode mnie. Dlaczego nie jest to jednak najlepsze podejście, a może nawet szkodliwe? Ponieważ myślę, że już nawet to nasze codzienne doświadczenie podpowiada nam, że na różnych etapach życia potrzebujemy nauczyciela, przewodnika, mentora, kogoś, za kim idziemy, kogoś, kto poznał lepiej niż my jakiś fragment rzeczywistości. A jeśli ktoś mówi, że wcale nie potrzebuje żadnych przewodników, bo jest już tak wolny i niepodległy, że może robić to, co chce, to niech sobie uczciwie spojrzy chociaż na codzienne wybory, których dokonuje. No, prawda jest taka, że mnóstwo rzeczy ma na nas wpływ. Ludzie ubierają się w określony sposób tylko dlatego, że ktoś zobaczył, że tak trzeba się ubierać. Nawet to, co oglądamy w internecie, jest nam podsuwane i wcale nie jesteśmy tacy wolni, jak nam się może to wydawać, gdyż te algorytmy podsuwają nam różne treści, aby utrzymać naszą uwagę. I nagle odkrywasz, że jest ci coś proponowane, a ty nawet nie wiedziałeś, że tego potrzebujesz. Można powiedzieć, że jest cena za uczniostwo, bo muszę komuś zaufać, jakiemuś nauczycielowi, ale jest też ogromna cena za brak uczniostwa. No, życie jest ciężkie i sami sobie nie poradzimy i potrzebujemy niezawodnego przewodnika. Pan Jezus mówi, że On jest dobrym pasterzem, że wśród tych setek głosów i podpowiedzi, które codziennie słyszymy, tylko On może nas szczęśliwie przeprowadzić przez to życie, a nawet przez dolinę śmierci. I przyznam, że w jakiś sposób podziwiam ludzi, którzy mówią, że idą sami, że nie potrzebują pomocy Boga, że nie potrzebują za nikim iść. Ale uważam, że to jest szalenie ryzykowna droga. Być mistrzem samemu dla siebie. Ja jednak wolę, żeby prowadził mnie ktoś mądrzejszy ode mnie, ktoś, kto jest źródłem wszelkiego światła i przede wszystkim jest prawdą. Jest ta ewangeliczna przypowieść o robotnikach winnicy, że ci z ostatniej godziny dostali taką samą nagrodę, taką samą zapłatę, jak ci, którzy pracowali od rana. I ta historia jest czasem interpretowana w taki sposób, że no po co tyle pracować, trzeba tylko przyjść na ostatnią godzinę i też się załapie. Ja pamiętam, że miałem kolegę w liceum, taki trochę rozrabiaka i lubił wyciskać wszystkie przyjemności tego świata, tego życia. Zresztą ja też lubiłem, ja go bardzo też lubiłem i też nie byłem lepszy. I pamiętam, że kiedyś na katechezie ksiądz mówił właśnie o tej przypowieści i ten kolega tak się wtedy do mnie nachyla i mówi: to po co być w takim razie dobrym, lepiej przez całe życie grzeszyć, a potem przed śmiercią się nawrócić i człowiek też pójdzie do nieba. Nie wstyd się przyznać, ale wtedy pomyślałem, no co za genialna egzegeza, bo wówczas Kościół kojarzył mi się z nudą, tak jak zresztą mojemu koledze, a grzech kojarzył się z przygodą i szczęściem. Tylko że dzisiaj wiem, że tak może powiedzieć jedynie człowiek, który nie poznał tego, jaką radość daje wierność Panu Bogu. Tak może powiedzieć człowiek, który nie wie, że praca dla Boga i poznawanie Boga daje człowiekowi radość. Że możesz być nawet zmęczony, wyczerpany, czasem nawet zniechęcony, ale efektem ubocznym jest pewien pokój wewnętrzny. Poczucie, że uczestniczysz w czymś większym od siebie samego. W czymś, co napełnia cię sensem. Każdemu z nas zdarza się narzekać na nadmiar pracy, albo że więcej widzimy niepowodzeń niż sukcesów. Mnie również to się zdarza. Ale jestem przekonany, że to jakaś niczym niezasłużona łaska, że zostaliśmy powołani przez naszego Pana do uczestniczenia w czymś, co jest większe od nas samych. Że bezrobocie i brak bycia najętym jest większą męczarnią niż trud pracowania w winnicy pańskiej. Że grzeszenie może być większą męczarnią niż trwanie przy Bożych przykazaniach. I wiecie co, wiedzą to wszyscy ludzie, którzy wybrali zło i nie są w stanie z niego wyjść. Dobrze jest być robotnikiem ostatniej godziny, ale równie, równie dobrze jest móc żyć w przyjaźni z Panem Jezusem i służyć Mu w Jego tajemniczych planach całe swoje życie. Mam znajomego, który w swoim życiu miał dosyć krętą drogę do Pana Boga i on powiedział: <laughs> Tak się zwierzył, że ja mam bardzo szerokie doświadczenie w grzeszeniu. Popełniałem grzechy na wiele różnych sposobów i popełniałem dziesiątki różnych błędów, ale mogę powiedzieć jedno, że nigdy nie znalazłem tam radości. Owszem, często znajdowałem tam przyjemność, czasem na 5 minut, 10, czasem na kilka dni, a potem znowu dopadał mnie smutek i przerażający brak sensu. I mówi, że dopóki nie spotkałem Jezusa, nie spotkałem niczego, co mogłoby mi dać radość. I mówi, że może dzisiaj brakuje mi tego, co miałem wcześniej, ale mam Jezusa i On mi daje radość. I to wcale, wiecie, to nie chodzi o taki dobry nastrój, bo ja mogę mieć czasem obniżony nastrój, mogę odczuwać zmęczenie, zniechęcenie, ale jest pewien rodzaj niewytłumaczalnego przekonania, że nie jesteś w tym sam. Że jest przy mnie Jezus, który jest większy. To, co pisze święty Paweł, że Chrystus daje nam pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł. To jest niezwykłe i dla świata zawsze będzie niezrozumiałe, że Pan Jezus wisząc na krzyżu mówi: wykonało się. Chrystus wisząc na tym krzyżu doświadcza spełnienia życia, że to właśnie przez krzyż dochodzimy do pełni życia. Bóg tchnął w nas swoje życie i od tego nie uciekniemy. Nie uciekniesz od swojego oddechu. Każdy oddech ci przypomina, że masz w sobie życie Boga. I każde nasze pragnienie, które powstaje w sercu, nawet jeśli ostatecznie prowadzi do grzechu, to jednak u samego swego korzenia jako kierunek ma Boga. W naszym sercu nie ma ani jednego pragnienia, które nie byłoby ukierunkowane na Boga. Co pomaga zachować nadzieję? Na pewno nie kontemplacja zła. Na pewno nie patrzenie na ludzi, którzy wiarę stracili, ale patrzenie na tych, którzy wiarę zachowali. To zarówno mogą być ludzie żyjący obok nas, których stawia na naszej drodze Duch Święty, ale i tacy, którzy są już po tej drugiej, lepszej stronie i wiary dochowali. Postawili wszystko na Pana Jezusa i wygrali. Święta Edyta Stein, kiedy jeszcze nie była chrześcijanką, trudno powiedzieć, czy była wierząca, czy nie, zobaczyła kiedyś w katedrze we Frankfurcie kobietę, która wracając z zakupów, z całym tym swoim koszem z zakupami, Weszła do kościoła, żeby się pomodlić. I ona potem napisała w swojej biografii takie słowa, że było to dla mnie coś zupełnie nowego. Że w synagogach i kościołach protestanckich, do których chodziła, szło się wyłącznie na nabożeństwo. A tutaj jednak przyszedł ktoś prosto z rynku do wyludnionego kościoła, jakby chciał przeprowadzić poufną rozmowę. Biblia jest pełna przekonania, że Bóg mówi w ciszy i w samotności. I trudno się dziwić, że wielu ludzi nie ma doświadczenia Boga, bo unika ciszy i takiej samotności, która nie byłaby wypełniona tylko niepokojem o przyszłość albo rozpamiętywaniem przeszłości. Niepokój i takie zadręczanie się przeszłością to ulubione sposoby złego ducha, żeby nas wyrwać z odkrycia, że ja wciąż jestem otoczony miłującą dobrocią. Daj sobie czas na ciszę i samotność i powiedz Bogu: mój kochany Ojcze, ja chcę się ucieszyć z tego, że Ty dałeś mi się poznać, że na tyle sposobów objawiasz mi swoją miłość. Czasami chcę po prostu przy Tobie pobyć i nic nie mówić. I wtedy rodzi się tęsknota. I widzisz, że w takiej samotności nie jesteś samotny. Wiara wymaga pielęgnacji. Rzeczy pozostawione same sobie nie pozostają takie same. Niepielęgnowany ogród zarasta chwastami. Nie chodzi w naszym życiu o to, aby rozwiązać wszystkie swoje problemy, ale o to, żeby z każdym swoim problemem przychodzić do Boga. Dla świętej Edyty Stein modlitwa była podstawową techniką przetrwania w takim codziennym kieracie. Miała taki swój rytm, że zaczynała o świcie, a kończyła tuż przed północą. Często budziła się rano w poczuciu paniki, jak podołać temu wszystkiemu i mówiła wtedy sobie: spokojnie, teraz nic nie może zakłócić mi spokoju, gdyż pierwsza godzina poranna należy do Pana. To poranne, całkowite zanurzenie w Bogu umożliwiało jej zdrowy dystans do zmartwień, do różnego rodzaju trosk, wspomnień czy ludzi, którzy ją otaczali. W 1928 roku Edyta udziela następującej porady. Ona napisała to w którymś ze swoich listów.
Trzeba dojść do tego, że w końcu osiągnie się jakiś cichy kącik, w którym można będzie przebywać z Bogiem tak, jakby poza tym nic w ogóle nie istniało. I tak codziennie. Ona miała swój rytm, który jej w tym służył. Miała wypraktykowane pewne dobre nawyki, które pomagały jej w spotkaniu z Bogiem. Po spotkaniu Pana Jezusa nie da się bowiem żyć już tak samo. Jego miłość jest naprawdę i jest bezinteresowna. Słyszałem niedawno wypowiedź pewnego filozofa i pisarza, który trudno powiedzieć, czy jest wierzący w Bogu, ale niewątpliwie ma w sobie jakąś taką uczciwość i szlachetność w poszukiwaniu. I powiedział, że kiedy patrzy na jakiś odnawiający się rodzaj fatalistycznego myślenia, gdzie ludziom przeraźliwie brakuje nadziei i odpowiedzi na najważniejsze pytania, po co tu jestem, jaki jest sens mojego życia, to właśnie chrześcijaństwo jest najlepszą i najbardziej rozległą odpowiedzią na tragizm ludzkiego losu. No, przychodzimy na ten świat i doświadczamy skutków zła. Doświadczamy chorób, różnego rodzaju przemocy, niesprawiedliwości i wreszcie doświadczamy śmierci. I chrześcijaństwo, a przede wszystkim więź z Jezusem, bo tym jest chrześcijaństwo, mówi, jak można stawić temu czoła, wychylając się do tego, co ostateczne. I jest wielką stratą przekreślać jakieś wielkie dobro tylko dlatego, że instytucje zostały pod wieloma względami skompromitowane. Czasem jak spotykasz różnych ludzi, którzy mówią ci, jak masz żyć, bo chcą dla ciebie dobrze i dają ci rady, co masz robić ze swoim życiem, to <clears throat> zawsze to się wiąże z jakimś ich interesem lub ich wygodą, żeby im było lepiej. A z Jezusem jest tak, że On pierwszy daje ci miłość, o której opowiada. Ty zdajesz sobie sprawę, że z Bogiem można robić tylko jedno. Można się Nim karmić. Można od Boga czerpać. Pan Bóg wie, gdzie żyjemy, wie, jaką mamy naturę, wie, jaką mamy historię i jakie obciążenia, to również wie i wie, że jesteśmy słabi. I mówienie o tym jest tak samo odkrywcze zresztą jak rozwodzenie się na tym, że codziennie słońce wschodzi i zachodzi, albo że jak deszcz pada, to robią się kałuże. No taka jest po prostu nasza natura. Jesteś niedoskonały, ale to nie stoi w centrum uwagi, gdyż Ewangelia daje ci ofertę, co z tym zrobić. Chrześcijanin dostaje miłość i dzięki temu może ją przekazywać i żyć tą miłością dalej. Ale źródło tej miłości jest poza nami.